Za prawomocność obrad. I punkt, punkt, trze, punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z poprzedniego, przepraszam, to nie. Punkt drugi. Przyjęcie, podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Szczucin na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Proszę panią skarbnik o wyjaśnienie.
Przed Państwem projekt zmiany w budżecie gminy Szczucin na dwa tysiące dwudziesty drugi. Na podstawie ustawy o finansach publicznych i o samorządzie gminnym Rada Miejska uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy ustęp pierwszy. Zmienia się budżet gminy po stronie dochodów i wydatków jak w załączniku numer jeden i dwa do niniejszej uchwały. Zwiększa się dochody budżetu gminy o kwotę sześć milionów dwieście siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. Są to środki przewidziane z funduszu COVID na wypłatę dodatków węglowych w tej wysokości. Paragraf dwa. Dokonuje się przeniesień wydatków bieżących i majątkowych jak w załączniku numer, numer dwa do niniejszej uchwały. Zmianie ulegają załączniki, wydatki majątkowe, dotacje z zakresu zadań zleconych, załącznik plan dochodów, plan dochodów i wydatków związanych z programem profilaktyki rozwiązywania problemów alkoholowych, plan finansowy dla wydzielonego rachunku Funduszu Pomocy Ukrainie, plan finansowy dla środków z Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście. Paragraf sześć ustęp pierwszy. Budżet po zmianach wprowadzonych niniejszą uchwałą po stronie dochodów zamknie się kwotą siedemdziesiąt jeden milionów dziesięć tysięcy sto trzydzieści pięć złotych i sześćdziesiąt jeden groszy, a po stronie wydatków osiemdziesiąt sześć milionów pięćset dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset cztery złote i szesnaście groszy. Paragraf siódmy. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Szczucina. Paragraf ósmy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Paragraf dziewiąty. Uchwała podlega e, ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego. Czy są jakieś pytania do, w tym zakresie?
Te sześć milionów dwieście siedemdziesiąt trzy, które dostajemy, to w stu procentach zabezpieczy ilość wniosków?
Nie, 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 nie. To jest pierwsza transza. To jest na razie pierwsza, to bo wnioski sięgnęły do dziesięciu milionów, ale w związku z tym, że y, są te korekty związane z, z weryfikacją, bo poskładali, prawda, na, na wszystkich domowników i te wnioski będą z kolei korygowane, więc y, na razie przyszła pierwsza transza.
Czasowo.
Ile tak naprawdę do końca to jeszcze tak nie mamy y, zweryfikowanych.
To jest do końca września będzie wypłata tego? Jaki to jest czas wypłaty?
No mamy natychmiast wypłacić, <laughs> dlatego tak, tak szybko jest.
Czy tą pierwszą w, w, w stanie pierwszego tekstu ustawy mamy wypłacić? To, co zostało zmienione, no to będzie dopiero w następnym czasie. Czy pierwsze, pierwsze obowiązywało trzydzieści dni i to jest ten problem.
Samo węglowe.
To jest trzydzieści dni od złożenia wniosku, to jest ten czas, który potrzebny.
Musimy się wywiązać.
A to jest stan epidemii jeszcze jest, bo to jest COVID dziewiętnaście, no to nie z powodu wojny chyba, nie?
Nie, nie ma stanu epidemii.
Rozumiem, ale te środki tak pisze, że to jest z COVID dziewiętnaście.
Ale to nie my przekazujemy, my otrzymujemy z takiego
To są sklasyfikowane, no to...
Rozumiem, rozumiem, rozumiem.
funduszu i, i takie jest przyjmowane w budżecie.
Proszę jeszcze pytania.
Tak musi, tak musi pisać, jak jest wygodnie. No.
Nie ma pytań. Przed głosowaniem poproszę, aby sprawdzić urządzenie elektroniczne do głosowania. Wszyscy, tak? Dziękuję. Przystępujemy <clears throat> do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Szczucin na rok dwa tysiące dwudziesty drugi? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Punkt trzy. Uchwała w sprawie zaciągnięcia pożyczki Małopolskiej Agencji Rozwoju Rol- Regionalnego S A. Proszę Panią Skarbnik.
Na ostatniej sesji na pewno Państwo pamiętacie, że e, zwiększaliśmy kwotę e, związaną z inwestycją, e, czyli budową przedszkola z oddziałem żłobkowym. E, Zwiększaliśmy kwotę i mówiliśmy również e, o zaciągnięciu na ten cel e, finansowania w postaci pożyczki. Przed Państwem projekt zaciągnięcia właśnie pożyczki na ten cel w instytucji finansowej, jaką jest M A R, w kwocie cztery miliony złotych. Jest potrzeba, ponieważ na etapie składania wniosku już jest potrzebna opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej o możliwości spłaty tego, tego zobowiązania. W związku z tym przed Państwem pojawił się projekt w sprawie zaciągnięcia pożyczki w Małopolskiej Agencji Rozwoju Regionalnego. Transzo-, pożyczka będzie transzowana, pierwsza, pierwsza transza w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przewidziana do kwoty półtora miliona złotych, druga transza w dwa tysiące dwudziestym trzecim dwa i pół miliony złotych. Spłacana będzie z dochodów budżetu gminy. W transzach, tak jak w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały.
Dziękuję. Pytania radnych?
Ja chciałem zapytać tak z ciekawości.
Proszę.
Jest, no bo występujemy niejako z stuprocentową pewnością, że dostaniemy taką pożyczkę. Czy, czy to
To jest, to jest uzgodnione.
No,
jest uzgodnione, tak? To się jakoś odbywało wcześniej.
Tak, no pół, go, pół roku właściwie na ten temat z nimi y, dyskutujemy.
No bo tak się zastanawiam, czy, czy można usłyszeć nie, nie, nie dostaniemy.
no ale
Nie?
Znaczy zawsze można usłyszeć, dopóki nie ma umowy, nie.
zawsze można.
Ale to jest uzgodnione na tyle, że powinno być. Środki jeszcze mają i środki mają na zadania, które podlegają rewitalizacji. To jest jedyny y, wskaźnik, który Warunkuje uzyskanie lub brak uzyskania takiej pożyczki. My to zadanie w rewitalizacji Szczucina mamy.
Czy tam są takie warunki y, tej pożyczki, że można ją wcześniej spłacić?
Tak.
Bo jak y, wychodzi osiem, dwieście czternaście miesięcy z tego załącznika, to w sumie do spłaty wychodzi dziesięć milionów siedemset. Na dzień dzisiejszy oczywiście, no bo wiadomo, że to jest wszystko zmienne. To tak dużo wychodzi.
Y,
Znaczy z tego załącznika, który tam mieliśmy, prawda, to tak osiemnaście lat przy sp-, pierwszej spłacie pierwszego marca.
to znaczy, y, jeżeli braliśmy na
Skąd tak może takie aż takie, aż takie
No właśnie.
opie-, na, to wiadomo, że oprocentowanie i warunki będą podlegały negocjacji jeszcze.
ruchy?
Ale na przykład to, co mamy y, doświadczenie z biblioteką, braliśmy niecałe sześć milionów, bo tam było, zdaje się, pięć milionów sześćset i y, też na dwadzieścia lat rozpisane było i to jest pół, y, y, jeden przecinek piętnaście procent w skali roku i oprocentowanie stałe, więc za cały okres, za te dwadzieścia lat zapłacimy siedemset siedemdziesiąt tysięcy z groszami. Więc to oprocentowanie jest naprawdę...
To znaczy tak, ono jest korzystne, no, porównując tą pożyczkę, którą braliśmy na, na Dom Kultury, tylko że tutaj no, z tego gra-, z tego załącznika, jak się sumuje to wszystko, dwieście czternaście miesięcy razy
No nie ma lepszego.
Ale tutaj nie ma, nie ma odsetek, są tylko i wyłącznie raty.
pięćdziesiąt tysięcy, tylko raty, tak?
Tylko raty. Tu jest tylko cztery miliony spłacone.
To ta kwota, to ta kwota dziesięć milionów siedemset, sumując to wszystko, no tak mi to wychodziło. Może ja coś źle przeliczyłam.
No właśnie, to trzeba sprawdzić, bo to...
Nie.
No bo jak, jak sobie wzięliśmy, osta-, wezmę ostatnią spłatę pierwszy grudzień dwa tysiące czterdziesty jeden, to wychodzi osiemnaście lat.
Tabliczka.
Chyba że tu coś jest
Trzy kwartalnie to będzie o pięćdziesiąt tysięcy, czyli dwieście tysięcy rocznie.
kwartalnie. No właśnie, no to tak, no to się zmniejszy, tak.
To jest cztery miliony się zmniejsza o, o te pięćdziesiąt tysięcy zmniejsza.
No.
Nie, to jest, to są tylko rozpisane raty.
Co kwartał.
Raty. Mhm. Dobra, dziękuję.
Co kwartał, tak.
Ale możliwość, ale
Proszę Państwa, no nie ma, nie ma lepszego, lepszej
Jest możliwość
jest
pożyczki, no
spłaty.
możliwość wcześniejszej spłaty, no bo planowane są następne inwestycje, więc to też trzeba,
Jest możliwość.
żeby, żeby mogło puścić, tak.
trzeba mieć z tyłu głowy, że żeby
Jest możliwość.
Jest możliwość
było gdzieś.
Jest możliwość w każdym czasie.
wcześniejszej spłaty, tylko te raty są dlatego tak rozciągane, że pamiętajcie Państwo, że my, nas trzyma W K F i te jego wskaźniki.
No nam pasuje to rozciągać.
Ale zawsze w roku jest możliwość nadpłaty. W tym momencie się, ustawodawca dał taką szansę, że jeżeli na przykład pojawią się nam dochody na koniec roku, można je przeznaczyć na spłatę, mimo że wskaźniki się zaświecą. Ale na etapie projektowania budżetu ja muszę sobie zostawić furtkę, żeby, żeby po prostu była taka możliwość.
No właśnie, czy jest możliwość?
Ale nadpłata kredytu jest możliwa.
Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo, pytania. Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie zaciągnięcia pożyczki w Małopolskiej Agencji Rozwoju Regionalnego S A? Kto jest za przyjęciem? Kto jest przeciw?
Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Punkt cztery. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla województwa małopolskiego w celu realizacji zadania pod nazwą Poprawa bezpieczeństwa na przejściach dla pieszych w ciągu dróg wojewódzkich województwa małopolskiego. Proszę bardzo, pani skarbnik.
E, W czerwcu e, tego roku podejmowaliśmy już uchwałę w sprawie przekazania takiej pom- pomocy w wysokości, fina- w wysokości czternastu tysięcy złotych. Ostatecznie po przetargu okazało się, że kwota się jednak zmieniła i e, porozumienie, które do nas przyszło do podpisania, również uległo zmianie i proponowany udział gminy zwiększył się o niecałe pięćset złotych. W związku z tym przed Państwem projekt uchwały, który zmienia tą kwotę e, i dostosowuje do, e, do wielkości naszego udziału. I prośba do Państwa, żebyście Państwo tą kwotę w tej wysokości czternaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt osiem złotych przyjęli w tym projekcie. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pytania. Nie widzę. Przystępujemy do głosowania za przyjęciem uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla województwa małopolskiego w celu realizacji zadania pod nazwą Poprawa bezpieczeństwa na przejściach dla pieszych w ciągu dróg wojewódzkich województwa małopolskiego. Kto jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu piątego. Zapytania ogólne wnioski. Proszę pana burmistrza o wręczenie odznaczenia dla naszego rolnika.
Szanowni Państwo, mam ogromną satysfakcję i upoważnienie do tego, żeby w imieniu ministra rolnictwa i rozwoju wsi, wicepremiera Kowalczyka wręczyć odznakę zasłużony dla rolnictwa dla naszego mieszkańca, a dodatkowo radnego przewodniczącego komisji pana Józefa Firsta. Jeżeli Państwo pozwolą, zaproszę pana Józefa tutaj, żeby, żeby można było, żeby wszyscy widzieli.
Nie? Moje uszanowanie to duże. Spóźniłem się tam, to tutaj.
Szanowny Panie Józefie, z ogromną satysfakcją dekoruję Pana tym odznaczeniem przyznanym przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi.
Ale dziękuję za...
Gratuluję serdecznie. Tak na dobrą sprawę to można tylko powiedzieć, że się to Panu należy, jak rzadko komu. Gratuluję serdecznie.
Dziękuję no.
Proszę uprzejmie.
Serdecznie bardzo dziękuję. Dziękuję.
I proszę jeszcze gratulacje od organizatorów tego święta Dąbrowskiego.
Zaszczyt mam taki.
Bardzo proszę o aplauz. Wszystkiego dobrego.
Jeszcze, jeszcze Panie Józefie.
O, tu daleko. Trzeba zamknąć.
Jeżeli Państwo pozwolą, Panie Przewodniczący, ja bym tylko jedną informację udzielił Państwu, jako że w, w ubiegły czwartek z uroczystą taką oprawą w piątek przy obecności dyrektora Banku Gospodarstwa Krajowego udało się gminie podpisać umowę wy- wykonawczą z wykonawcą na budowę tego zasadniczego przedsięwzięcia inwestycyjnego, które będzie miało początek w roku dwa tysiące drugim, a koniec w dwa tysiące dwudziestym czwartym.
Proszę. Dobra.
To jest budowa tego ośmiooddziałowego przedszkola publicznego z dwoma oddziałami żłobkowym przy ulicy Piłsudskiego, na tej działce, na której zlokalizowane jest w tej chwili przedszkole publiczne. Jak Państwo pewnie już wiedzą, firma, w przetargu została wyłoniona firma ADMA. To jest konsorcjum firm panów, trzech panów Adamczyków ze Staszowa. Firma, która realizuje aktualnie u nas Dom Kultury, czyli dająca gwarancję realizacji tego przedsięwzięcia w określonym czasie. Nawet deklaracje w, w czasie podpisania były tak daleko idące, że będą chcieli to zadanie skrócić, jeżeli chodzi o czas realizacji. Nie podchodziliśmy do tej rozmowy, w trakcie się okaże, jak to będzie wyglądać. Mają szesnaście miesięcy na wykonanie przedsięwzięcia, z tym, że pewna część i co było obrazem także dziś podejmowanej przez Państwa uchwale, część, pewna część inwestycji będzie realizowana już w roku dwa tysiące dwudziestym drugim w tej kwocie, która tam została zapisana. Miejmy nadzieję i, i mam taką nadzieję, że to zadanie do końca tej kadencji, z tym założeniem, że ta kadencja ma być przedłużona, co Państwo także słyszeli, powinno się udać wykonać. Oddawalibyśmy to zadanie na koniec miesiąca lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Taka informacja. I druga informacja, równocześnie procedujemy przetarg na zagospodarowanie terenu, czyli na wykorzystanie kolejnej dotacji Polskiego Ładu, który mamy na tą część Szczucina położonego, położoną przy ulicy Rudnickiego, czyli zagospodarowanie terenu wokół szkoły podstawowej w Szczucinie, odwodnienie, parking, zatoka autobusowa i skatepark po drugiej stronie tej ulicy. Mam nadzieję, że do końca października rozstrzygniemy to przedsięwzięcie, ale w momencie, kiedy będziemy mieli więcej danych, Państwa będziemy informować i to już będzie prawdopodobnie w nadzwyczajnej sesji w miesiącu października. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, wiem, że to sesja nadzwyczajna i nie ma miejsca na wnioski, ale jesteśmy świeżo po spotkaniach wiejskich i taki wniosek od mieszkańców Świdrówki y, dotyczy oświetlenia. Wiemy, że nie będzie nowych słupów, ale są słupy bez lamp postawione i prośba jest, aby z słupów, gdzie są wiele lamp na terenie gminy Szczucin, przewiesić lampy na y, słupach na Świdrówce.
Już zastępca mi dzisiaj to przekazywał.
Dziękuję.
Będziemy przeglądać, jak się to da, bo jak Państwo wiecie, zasadniczą kwestią doświetlania tego doświetlania na majątku tauronowskim jest prowadzenie piątego przewodu. Sprawdzimy, czy to się wprost da przełożyć. Jeżeli tak, to takie działanie podejmę.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę, pytania? Widzę. Przechodzimy do punktu szóstego. Zamykam posiedzenie czterdziestej ósmej sesji Rady Miejskiej w Szczucinie. Dziękuję za przybycie.
Dziękuję.